Witam raczki serdecznie w sierpniowym czytanku dla Was. Moje drogie raczulisie, mam nadzieję, że lipiec Wam minął spokojnie, w przeciwieństwie do mnie. Dajcie znać, podzielcie się, jak Wy się czujecie, jak samopoczucie, jak Wam mijają te wakacje. Czy nie zauważacie u siebie jakichś dziwnych symptomów, nie wiem, zawroty głowy, osłabienie. Jestem ciekawa, bo dużo ludzi się na to skarży i jestem ciekawa, jak u Was się to pokazuje. Czy też przechodzicie przez różne procesy, transformacje. Dobra. Dziękuję Wam za Waszą aktywność oczywiście. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. A teraz już lecimy z Waszym rozkładem. Wasz potencjał, drogie raczki, w sierpniu. Jaki będzie Wasz potencjał w sierpniu? Co w serduszku, co w Waszych emocjach się będzie działo? O, i to mi się podoba. Co zostawiacie za sobą, drogie raczki? A jakie macie plany, zamiary, co Wam się rodzi w głowie, w myślach? I co nadejdzie? Co do Was nadejdzie w tym sierpniu? Jaka rada? Dobra, raczki, fajne to czyta. Ojej, Jusiu, zobaczcie. No i to mi się podoba. Fajne macie karty. Trochę jak spojrzałam na tą piątkę mieczy, to się zmartwiłam. Ale raczki zaczynają iść do przodu. Macie słoneczko, macie sprawiedliwość, macie czwóreczkę pentakli. Raczki, mam wrażenie, że są mocno nastawione na jakiś rozwój osobisty, na rozwój finansowo-zawodowy, na pewnego rodzaju inwestycje. Wy tutaj idziecie do przodu, moi mili, i wy się nie cofacie. No, przychodzi do was jakaś sprawiedliwość. Przychodzi do was jakaś sprawiedliwość i być może dlatego jest ta piątka mieczy. Może ktoś chciał wam utrzeć nosa, może ktoś wam podkopywał dołki, może ktoś chciał zagrać z wami nieczysto, ale wy Wy się tutaj nie daliście. Mam wrażenie, że raczki tutaj przełamały jakiś schemat w swojej głowie i nie popadły w takie czarnowictwo, że nie dadzą rady, że ta sytuacja jest nie do wygrania. Wy coś wygracie lub już coś wygraliście, moi drodzy. No. I to się pięknie obraca na waszą korzyść. Macie też to bezpieczeństwo finansowe. Dla mnie czwórka pentakli jest coś, wiecie co? To tak trochę wygląda, że coś zatrzymujecie dla siebie w wyniku jakiejś sytuacji. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi. Ale tak jakbyście walczyli z kimś o coś i to zostaje przy was, moi mili. Może część raczków walczyła na przykład o prawa rodzicielskie, bo mam tą cesarzową. Nie wiem, czemu tak mi przyszło do głowy. I tutaj macie wygraną. Lub walczyliście gdzieś w sądach, w urzędach o jakieś dotacje, czy o jakieś pieniążki, które wam się należały i wy to macie, moi drodzy. Wy to macie, wy to dostajecie. Pamiętajcie też, że czwórka pentakli jest też taką energią zamykania się na nowe możliwości. Taka nasza strefa komfortu, więc tylko tak, wiecie, przypominam, tak? Bo w tej sytuacji, jak zawsze mówię o tej strefie komfortu właśnie, o tym takim skąpstwie, to jest też taka karta bardzo często takiego skąpca, ale jest też w pozytywie kartą, gdzie mamy to bezpieczeństwo finansowe, gdzie zapracowaliśmy sobie na coś, że jest tutaj ta stabilizacja, tak, że trzymamy coś dla siebie. No ale żebyście też jakby umieli to później inwestować, tym rozporządzać, tak? Niemniej jednak coś idzie tutaj na waszą korzyść. Słoneczko, optymizm, dużo radości, dużo słoneczka, dużo uśmiechu i ja wam tego życzę. Dobra, no to tak jak mówiłam, w waszym potencjale pokazuje się piątka mieczy, czyli tam, gdzie sprawa mogła być przegrana, gdzie wydawało wam się, że nie dacie z czymś rady, tam odnoszę takie wrażenie, że wy sobie z tym świetnie poradzicie. Możecie być nawet sami zaskoczeni, że sytuacja poszła w takim kierunku. Bo tutaj macie w potencjale, gdyby to nie było na pozycji potencjału, no to scenariusz byłby inny. Ale w potencjale macie szansę uporać się tutaj też z jakąś gadziną, <laughs> która chciała wam podkładać kłody pod nogi, tak?
Co dalej? W waszym serduszku, w emocjach. Cesarzowa. Płodna cesarzowa, która rodzi nowe pomysły, nowe projekty, która ma przepływ obfitości w sobie, która potrafi się dzielić, ale która potrafi też przyjmować. Cesarzowa, wy w energii cesarzowej będziecie chcieli coś upiększać, upiększać siebie, upiększać swoje otoczenie, coś zmienić być może w wyglądzie, zainicjować jakieś zmiany. No raki tutaj rozkwitają, jednym słowem, tak? Co zostawiacie za sobą? To jest ciekawe. Jest as pentakli. To tak jakbyście, no cóż, niektórzy może niektórzy z was zostawili jakąś okazję, która mogła się wydawać bardzo obiecująca, ale wcale taka nie była. Może ktoś was chciał oszukać, obiecując wam coś fajnego, natomiast no, był to wilk w owczej skórze i wy to mogliście przejrzeć. Stąd ta piątka mieczy. Ale w innym wypadku zostawiacie za sobą jakiś początek. Zainwestowaliście w coś swoją energię lub pieniądze, weszliście w coś nowego, no i teraz zaczynacie to rozwijać, tak? Czyli ten początek już macie za sobą. Być może otrzymaliście już jakieś pieniążki, jakąś dotację, jakąś pomoc i coś zaczyna się dziać. Dlaczego? Dlatego, że w myślach, w zamiarach macie Króla Pentakli, a to już jest bardzo stabilna energia. To już jest taka energia, która udało mi się. Mam to, co chciałem lub co chciałam, tak? Jestem bezpieczny, bezpieczna. Teraz muszę tylko utrzymać ten stan. Teraz muszę tylko o to zadbać, tak? Król Pentakli jest fajną, stabilną energią, gdzie my się już nie martwimy. To te początki wzbudzają w nas, wiecie, dużo, dużo takiego strachu, lęku, jak to pójdzie, jak to się ułoży. I jak widzicie tutaj na tej karcie, z tej monety, z tego pentakla wyrastają korzenie. Wy coś już zasialiście. Teraz macie tego pentakla tutaj. Świetnie. Mam wrażenie, że macie takie poczucie w sierpniu, że dobrze, dobrze zainwestowałam, czy zainwestowałem. Czuję się usatysfakcjonowany, czy usatysfakcjonowana, mogę iść w to dalej. To była dobra decyzja.
I co nadejdzie? Co nadejdzie? Może nadejść jakaś podróż, moi mili, dla Was. Możecie gdzieś się też przeprowadzać. Ale trójeczka różdżek to są właśnie innowacyjne pomysły, to jest bycie liderem, to jest pociąganie za sobą innych osób. Trójka różdżek to jest taka karta nowej wizji, tak? Wy już zasialiście to ziarno, a teraz wyglądacie efektów waszej pracy, waszych inwestycji, waszych działań. To jest energia, gdzie zaczynacie czekać właśnie na to, co wam to przyniesie, tak? Jakie tutaj będą rezultaty. Co mamy w radzie, moje drogie raczki? Siódemeczka pentakli, zobaczcie. O ile tu te korzenie wychodziły dopiero, ledwo co, tak tu zaczyna się już pojawiać ta roślinka. Te korzenie są już stabilne. Radą jest to, żebyście doglądali owoców swojej pracy, żebyście byli cierpliwi i wytrwali, bo efekty się pojawią, moi mili. Efekty już w sierpniu powinny być widoczne. I to nieistotne w jakiej dziedzinie, czy to w kwestiach zawodowo-finansowych, czy jakichś relacyjnych, tak? Chociaż bardziej wydaje mi się, że no macie za dużo pentakli i mam wrażenie, że jednak chodzi tutaj o sprawy finansowo-zawodowe. Raczki wzięły po prostu sprawy w swoje ręce. No i teraz po prostu przyszedł czas na to, żeby cierpliwie, bez pośpiechu, niczego nie ponaglać, tylko doglądać właśnie owoców swoich działań, tych swoich plonów, tak? Fajne czytanie macie. Bardzo fajne, optymistyczne czytanie. Wszystko mam wrażenie, że pójdzie dobrze w tym sierpniu dla Was. To, co sobie zaplanowaliście, możecie mieć no, zakusy do tego, żeby coś właśnie przyspieszać. Nie róbcie tego. Wszystko potrzebuje swojego tempa, tak jak cesarzowa. Kiedy zachodzimy w ciążę, nie możemy tego przyspieszyć. Prawda? Nie możemy tego przyspieszyć. To jest pewien cykl, pewien proces, który musi od początku do końca dobiec swoim naturalnym rytmem. I to jest taka główna rada dla Was, żebyście niczego nie przyspieszali, bo pewne rzeczy potrzebują czasu. Pewne rzeczy potrzebują dojrzeć. Wy się skupcie na sobie, skupcie się na tym, żeby pielęgnować to, co już tutaj zasialiście. Cieszcie się z własnych małych czy większych sukcesów i nie przyspieszajcie niczego.
Dobra, a zobaczmy, co księżycologia nam tutaj podpowie dla raczków. Jaka jest rada dla raczków na sierpień? Jaka jest rada dla raczków na sierpień? Rada, przesłanie dla raczków na sierpień. Oceń sytuację. Oceń sytuacji. Co tutaj mamy? To jest panna, więc może być dla Was istotna jakaś panna. Oceń sytuację. To samo mówi siódemeczka pentakli. Oceń sytuację, oceń wyniki swojej pracy. Doglądaj tego, co się dzieje. Dbaj o najwyższą jakość tego, co robisz i niczego nie przyspieszaj. A co mamy na spodzie? Mamy skorpiona i wiadomość dla Was: uwolnij swoje blokady. Uwolnij swoje blokady, drogi raczku. Nie blokuj się. Żebyście nie mieli też takiego, wiecie, myślenia, że o, jak coś nie idzie po waszej myśli, to już coś się złego dzieje, tak? Bo my często tak mamy, że mamy oczekiwania, coś nie idzie tak, jakbyśmy chcieli, nie tak szybko, jakbyśmy chcieli i już są czarne myśli. Nie, nie, nie róbcie tego, kochani. Nie róbcie tego. Dobra. Co jeszcze tutaj dla raczków? Jakie przesłanie? Okaż miłość. Rozprzestrzeniaj miłość. Zobaczcie, jaka cudowna karta. Pamiętajcie, żeby mówić swoim bliskim, przyjaciołom, ile dla was znaczą. Mówcie to magiczne kocham cię, przepraszam, dziękuję. Kiedy tylko macie okazję. Bo tak jak ja często mówię, nigdy nie wiemy, kiedy ten dzień jest naszym ostatnim lub ostatnim kogoś z bliskiego naszego otoczenia i żebyśmy nie stracili takich szans i okazji. Niemniej, żebyście mnie źle nie zrozumieli, ja wam tutaj niczego nie wróżę złego, tak? Tylko przytaczam takie, no, że my często o tym zapominamy, tak? Że nam się wydaje, że no po co ja mu będę mówić, czy jej, jak ona to wie. No właśnie po to, żeby jej przypomnieć. To zresztą to jest takie miłe, tak jak ktoś powie do was kocham cię, dziękuję, że jesteś.
I tak dalej, i tak dalej. Także no taka jest tu dla Was rada. Jeszcze jedną wyciągniemy, co dla raczków na sierpień. Nie rób tego dzisiaj, jeśli tego nie chcesz. Czyli nie róbcie rzeczy właśnie w pośpiechu chociażby, jeżeli czujecie, że to nie jest dobry moment na przykład, albo że nie chcecie. Nie podkładajcie się pod kogoś, nie dajcie się manipulować innym. Tu jest też ta karta, tak? Wasz potencjał do tego, żeby umieć wyczuć, kiedy jest odpowiedni moment do działania, a kiedy nie. Umieć wyczuć, kiedy ktoś tutaj chce zagrać wam na nosie i pożywić się na waszych osiągnięciach, na waszych sukcesach. Wasz potencjał jest taki, że w sprawie potencjalnie <laughs> właśnie przegranej wy macie tą siłę, żeby wygrać. Tylko uczciwie. Pamiętajcie. No ale tutaj ta karciocha mówi nam właśnie o tym, żebyś czegoś, drogi raczku, czy raczyco, <laughs> żebyście nie robili czegoś, co jest wbrew wam. Tak? Nie róbcie czegoś, co jest wbrew waszej woli, czego nie chcecie tak naprawdę robić. Choćby wam cały świat mówił, zrób to, zrób to, zrób to, bo to jest słuszne, bo tak trzeba, a wy czujecie w środku, że coś wam mówi, ale cholera, ja nie chcę tego robić, ja czuję, że ja mam tego nie robić. To słuchajcie siebie. Błagam was, słuchajcie siebie, bo nawet jeśli popełnicie błąd, to będzie wasz błąd. Ale jeśli posłuchacie kogoś, kto wam dobrze radzi, a tak naprawdę może się okazać, że tak wam poradził, żeby sam coś osiągnął, bo może być taka sytuacja, że ktoś wam doradzi, nie idź w to, nie idź w to, po czym wy nie pójdziecie, a ta osoba pójdzie i ona będzie miała jakąś wygraną, jakieś zwycięstwo, jakiś sukces, a wy będziecie właśnie tak stali i się łapali za głowę, jak ja mogłam, czy mogłem posłuchać. Siebie proszę słuchać. To jest naprawdę teraz mega ważne. My żyjemy w czasach, w których mamy się w końcu nauczyć słuchać siebie. Nie to, co nam powiedzą politycy, księża, wszyscy ci uczeni, naukowcy, czy nawet ja. Wy macie siebie. Ale się kurczę teraz tutaj. <laughs> <laughs> Postawiłam się wśród naukowców i polityków. Ja pierniczę. <laughs> Ale wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, żebyście nie słuchali nikogo. Macie słuchać siebie. Znaczy nie słuchali. Słuchajcie! Wyciągajcie wnioski, ale budujcie swoją prawdę, swoją autentyczność. To jest wasze życie. Wasze decyzje, które mają być podjęte w waszej prawdzie, a nie w mojej prawdzie, czy w prawdzie pana z telewizji, czy prawdzie pana gdzieś tam skądś tam, czy pani. Tak? To są czasy, gdzie my mamy nauczyć się mówić nie, kiedy mamy mówić nie. Mamy nauczyć się w ogóle rozpoznawać swoje emocje, mamy nauczyć się słuchać siebie i mamy nauczyć się stawiania granic. Bo jak się przyjrzycie dookoła, to zobaczycie, co się z nami, ludźmi, porobiło na przestrzeni lat. Jak my dajemy sobie z każdej strony wchodzić na głowę. Już nawet pomijam kwestie polityczne, bo jak tutaj się przyjrzycie, to naprawdę świat stanął na głowie. I tylko przez to, że my boimy się być sobą, że my boimy się mówić własne zdanie, że my boimy się podejmować swoje decyzje, że my boimy się powiedzieć nie. Nie zgadzam się na to. Nie, nie będę tego robił. Nie, nie pozwolę sobie. I tak dalej, i tak dalej. No ale jak sąsiad tak robi, sąsiadka tak robi, pół Polski tak robi, no to ja mam robić inaczej? Cały świat tak robi, tak mówi, to ja mam powiedzieć inaczej? To jest nasz problem. I my mamy się nauczyć odzyskać siebie i swoją moc. Nie odzyskamy, jeżeli będziemy ślepo szli za tłumem, który idzie po prostu w przepaść. O, dobra, chyba musiałam to wyrzucić z siebie, <laughs> wybaczcie mi <laughs> ten wykład. Ale myślę, że większość z Was się ze mną zgodzi, a jeśli nie, no to też macie do tego prawo. Jak najbardziej nie zgadzać się ze mną, oczywiście, że tak. Dobra, dziękuję Wam, Raczusie. Króciutki przekazik, bo tak jak mówię, malutko czasu mam. Mam bardzo malutko czasu. We wrześniu postaram się, żeby już te czytania były troszkę dłuższe, trochę bardziej treściwe, takie, no, chociaż nie chcę niczego obiecywać, bo te czasy są po prostu teraz, ten okres jest taki zwariowany, że ciężko cokolwiek przewidzieć. Niemniej jednak życzę Wam cudownego sierpnia, bawcie się dobrze w tym sierpniu, cierpliwie rozwijajcie to, co tutaj zostało zasiane i dużo słoneczka, optymizmu Wam życzę. Buziaczki, trzymajcie się. Do usłyszonka, pa, pa.